Powiedz mi, co mam robić?
Dobrze wiesz, co o tym sądzę. Dobrze wiesz, co o tym sądzę.
Ja dobrze wiem, co ty o tym sądzisz, ale nie wiem, czy mi to na dynkę wejdzie, bo to jest grube strasznie, nie?
<laughs>
Ale mogę spróbować. Jak coś, to kolanem poprawię, nie? Dobra, to jedziemy. Okuliksy. Wszyscy patrzą, everybody put your hands up.
Tak.
Uwaga. O, zdyszki, ja... Dobra, wjeżdżam. Dawaj odliczanie.
Tym musisz zajebać i pociągnąć, jak już dotknie głowy, to na chama jeszcze pociągnąć. Pęknie na pół. Raz, dwa, trzy. Nie poszła? Suka jebana wyjaśniona.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
No.
No. Tak, zaraz przyjdę.
Ktoś się spruł?
No, normalnie.
Co mówili?
Co ja robię, że jestem jakiś dziwny.